Dzień dobry, Michał Banasiak, zapraszam na kolejny odcinek cyklu Przystanek Europa. Od początku rosyjskiej agresji na Ukrainę obserwujemy to, w jaki sposób poszczególne państwa pozycjonują się wobec tej wojny, czy i w jakim stopniu wspierają Ukrainę. I wśród różnych strategii obranych wobec tego konfliktu z pewnością wyróżnić mo- można postawę Turcji, która z jednej strony od początku wysyłała swoje drony Bayraktar, które rękami ukraińskich żołnierzy sporo spustoszenia zasiały w szeregach rosyjskiej armii. Mamy też udział Turcji w bardzo ważnym dla Ukrainy porozumieniu zbożowym, ale z drugiej strony mamy chociażby spotkanie prezydenta Erdogana z Władimirem Putinem, czy też nieprzystąpienie Turcji do sankcji nałożonych na Rosję przez Zachód. Z czego taka postawa wynika i jak może przełożyć się na dalsze losy wojny rosyjsko-ukraińskiej? Między innymi o tym porozmawiam z Karoliną Wandą Olszowską z Instytutu Historii Uniwersytetu Jagiellońskiego, autorką podcastu W szpilkach dookoła świata. Dzień dobry.
Dzień dobry.
To zacznijmy od tych najświeższych kwestii, bo dopiero co mieliśmy spotkanie prezydentów Erdogana i Putina w Iranie, a już mamy zapowiedź, że panowie ponownie się spotkają. Tym razem prezydent Turcji ma udać się do Rosji, by tam rozmawiać z Władimirem Putinem. Nie wiemy oczywiście o czym konkretnie, ale czy to, że będziemy mieli kolejne spotkanie w tak krótkim czasie i tym razem już nie na neutralnym gruncie, a w Rosji, no jest zwiastunem zbliżenia albo takiego personalnego pomiędzy obydwoma przywódcami, albo po prostu zbliżenia Rosji z Turcją.
Ja powiedziałam, że nie. W sensie na pewno Turcja balansuje całą wojnę, trzeba sobie powiedzieć. E, oczywiście tureccy politycy tłumaczą to tym, że jeżeli by nie balansowała, to nie mogłaby mediować między stronami, ponieważ jak tu być mediorem, mediatorem, który jest stronniczy. Tutaj moglibyśmy trochę z tym podyskutować, e, ale mnie się wydaje, że to nie jest kwestia zbliżenia Turcji e, i Rosji. To jakby nie jest dogadanie się personalne między prezydentami, to bardziej chodzi o to, że w Teheranie nie doszło do, do tego, do czego prezydent Erdogan chciał, żeby doszło, czyli do porozumienia co do ofensywy w Syrii. Dlatego, że no, potrzebuje zielonego światła od Rosji przede wszystkim, żeby taką ofensywę przeprowadzić. Dlatego, że jeżeli by to zrobił bez takiego przymknięcia oka przez Moskwę, prowadziłoby to do dużych kosztów, które Turcja wcale nie chce ponieść. E, tak jakby z Teheranu w sumie nie wyszło nic, jeżeli chodzi o tą kwestię, dlatego że Turcja oczywiście powiedziała, że dla niej kwestia bezpieczeństwa jest najważniejsza.
Iran i Turcja zgodzili się, że kwestia walki z terroryzmem jest tutaj palącą kwestią, ale że każde naruszenie jakby granic Syrii, a nie kwestia dyplomatyczna, traktowane będzie jako właśnie naruszenie niepodległego państwa, plus że to nie doprowadzi do niczego dobrego, zestabilizuje państwo i że nie ma takiej zgody. Oczywiście potem pojawiły się głosy prezydenta Erdogana o tym, że Turcja nie potrzebuje żadnej zgody na kontynuowanie, znaczy na rozpoczęcie kolejnej ofensywy w Syrii. Ale jak widzimy, ofensywa była zapowiedziana dwudziestego trzeciego maja. Mamy dwudziestego siódmego lipca i prawda jest taka, że nic się nie zdarzyło. Wszyscy, słysząc o tej ofensywie, byli przekonani, że to jest kwestia dni, godzin, ewentualnie tygodnia, a nie, że mamy miesiące, które mijają. Jest zapowiedź, mówimy o tym, że ona po-, musi być, ponieważ Turcja miała wynegocjowane właśnie na tyle szeroki ten pas bezpieczeństwa, jak ona to nazywa, czyli na te trzydzieści kilometrów w głąb. I, i do tego momentu chce ten pas bezpieczeństwa doprowadzić, ponieważ potrzebuje przesiedlić uchodźców, których ma w Turcji, ale nic się nie dzieje. To, że nic się nie dzieje, wskazuje na to, że jednak Turcja, jednak prezydent Erdoğan, bo bardzo często mówimy Turcja, tutaj prezydent Erdoğan jest tym głównym graczem, który rozdaje karty, potrzebuje zgody przede wszystkim rosyjskiej na to, żeby nie ponieść kosztów tego, co zamierzają zrobić Turcy, jeżeli uzyskają przychylność w końcu. Więc tutaj wydaje mi się, że to nie jest kwestia zbliżenia Rosji i Turcji, tylko kwestia interesów, które w tym momencie ma Turcja, a jej interesem jest właśnie kwestia Syrii. Tym bardziej, że wydaje się, że też spotkania choćby z Szwecją i Finlandią no, wskazują na to, że ona już jakby uzyskała pewne ciche, może nie przyzwolenie, ale, ale brak, brak jakiegoś takiego ostrej krytyki ze strony Zachodu, więc teraz potrzebowała po prostu bezpieczeństwa do tego, żeby prowadzić swój plan. I to jest taki główny punkt tego. Bardziej, że pojawiły się głosy ciekawe o tym, że w Teheranie prezydent Putin zaproponował, że fabrykę dronów, Bajraktarów można wybudować w Rosji. E, oczywiście zostało to bardzo szybko tutaj, bardzo szybka była odpowiedź konstruktora dronów, który jest zięciem prezydenta Erdogana, który zapowiedział, że on mówił, że Rosji nie będzie sprzedawać dronów, że nie ma w ogóle takiego tematu do rozmowy, że może padła taka propozycja, bo to prezydent Erdogan propozycja padła, ale że na pewno nie pójdzie w tą stronę i te rozmowy nie będą o tym, że ewentualnie fabryka dronów powstanie w Zjednoczonych Emiratach Arabskich miała powstać pod Kijowem. I tutaj jakby pytanie, co się stanie, czy, czy będzie taka możliwość, czy będzie wola po tej wojnie na to, żeby Turcja w dalszym ciągu pod Kijowem miała swoją fabrykę dronów. Ale różne spekulacje padają. Tutaj bardzo, akurat te bardzo szybko zostały ucięte, ale wydaje się, że to głównie kwestia ofensywy, że to jest teraz taki palący problem Turcji, prezydenta Erdogana przed wyborami i w kontekście tych problemów, które Turcja ma, to to jest przedmiotem negocjacji, nie żadne zbliżenie. Tym bardziej, że Turcy, co jest ciekawe, słysząc, że Turcja jest koniem trojańskim Rosji w NATO, ostatnio nawet parę osób zbulwersowanych odpowiedziało, dlaczego myślicie, że Turcja jest taka słaba, Rosja taka silna, może to Rosja jest koniem trojańskim dla Turcji, a nie na odwrót, na tej zasadzie, że nie doceniacie Turcji. Ja tutaj bym akurat aż tak bardzo nie szła w te, te wierzenia Turków o swojej wielkości i małości Rosji, ale też pokazuje,
Ale pójdźmy na chwilę, pójdźmy na chwilę w ten wątek właśnie o tym koniu trojańskim NATO, bo rzeczywiście takich opinii jest sporo. To są oczywiście przede wszystkim krytycy Turcji i, i tego, w jaki sposób Turcja swoją politykę prowadzi, często w opozycji do tego, w jaki sposób zachowuje się ten obóz zachodni. Ale powiedz, czy to jest w ten sposób, że Turcja to w jaki sposób się zachowuje, jakie podejmuje decyzje na arenie międzynarodowej, można przypisywać temu, że to jest postawa prorosyjska, czy to jest raczej po prostu taka typowa gra na siebie, dbałość o własne interesy, czy to już o czym wspomniałaś w Syrii, czy też w innych regionach świata, czy to jest po prostu dbałość o siebie, o swoje interesy, no i też o politykę wewnętrzną, no bo wiemy, że mamy za rok wybory prezydenckie w Turcji, bardzo ważne dla prezydenta Erdogana, biorąc też pod uwagę to, jak w tym momencie wyglądają sondaże.
to jest gra na siebie. To jest gra na interesy tureckie i na to, że dla Turcji w tym momencie najważniejsze są swoje własne interesy. Tak naprawdę wszystko, co teraz Turcja robi w polityce zagranicznej, robi głównie na swój rynek wewnętrzny. Tak też było w przypadku Szwecji i Finlandii. To nie chodziło tylko i wyłącznie, a może nawet przede wszystkim nie chodziło o politykę zagraniczną, chodziło o politykę wewnętrzną, o zmianę sytuacji jakby w państwie i o te wybory, które no, mają być w czerwcu przyszłego roku. Już pojawiły się spekulacje o tym, ale one są cały czas, że będą wcześniej, może nawet w listopadzie tego roku. I sondaże, które wskazują, że prezydent Erdogan w tym momencie przegrywa, zarówno w parlamencie, jak i wybory prezydenckie. Ja bym była jakby ostrożna co do wyniku tych wyborów, bo to jeszcze dużo rzeczy się może zmienić, ale one się mogą zmienić właśnie dzięki polityce zagranicznej. Dzięki temu, że jakby powstaje ten wspólny wróg, że pokazujemy tutaj Turcję i prezydenta Erdogana jako jedyną osobę, która dba o interesy tureckie, bo to wszystko, co miało miejsce do tej pory, czyli jakby spotkania dyplomatyczne między Rosją a Ukrainą właśnie w Turcji, czyli jakby ten korytarz zbożowy, który dzisiaj miał powstać w centrum dowodzenia w Stambule, czyli jakby kwestia Szwecji i Finlandii, to wszystko zostało przedstawione w mediach tureckich jako wielki sukces prezydenta Erdogana, jako człowiek, który dba o tureckie interesy przede wszystkim i dba o to, żeby Turcja nie była krajem drugiej kategorii w sojuszu. I jakby Syria jest również graniem na Turcję, w sensie postrzegamy to jako rozmowy syry-, syryjs-, rosyjsko-tureckie, ale jest to graniem na to, żeby, no Turcja w tym momencie ma, szacuje się, ponad cztery miliony uchodźców. Mówi się, że to jest oficjalnie, opozycja czasem mówi, że jest dwa razy tyle. Ten pas bezpieczeństwa jest potrzebny po to, żeby przenieść dużą część uchodźców, którzy są w Turcji syryjskich, do, na terytorium Syrii, do tego pasa, dlatego że są tak głębokie nastroje antyimigranckie w tym momencie. Już parę lat temu mówiło się, że sześćdziesiąt procent społeczeństwa uważa, że uchodźcy powinni wrócić do Turcji ze względu na to, jaka jest sytuacja w Syrii. Teraz na przykład, jeżeli się pojawia wśród wyborców choćby tych partii opozycyjnych, to tam się między osiemdziesiąt, osiemdziesiąt osiem a dziewięćdziesiąt osiem procent waha się to, ile ankietowanych osób opowiada się za tym, że oni powinni po wyborach wrócić do siebie. Jakby tylko niektóre partie podnoszą, że byłoby to rozwiązanie siłowe. A K P jakby twierdzi, że byłoby to całkowicie dowolne, co w tym momencie nie do końca wierzę. Tym bardziej, że już powstały ustawy właśnie za A K P, która przecież przyjmowała tych uchodźców, takie, że w tych prowincjach, gdzie jest ich najwięcej, więcej niż dwadzieścia pięć procent, nie mogą osiedlać się nowi, że w miastach, gdzie stanowią więcej niż dwadzieścia pięć procent, nie mogą dostać nowych pozwoleń na osiedlenie się, a wręcz ci, którzy są powyżej dwudziestu pięciu procent, są przesiedlani w inne rejony kraju. Ja nie wierzę, że to jest dobrowolne, ale właśnie no, to jest granie na siebie jakby na każdym froncie. Turcja może się przelicytować tym graniem na siebie, dlatego że to, co robi na przykład choćby z kupowaniem skradzionego zboża, o którym Turcja się tłumaczy, że papiery się zgadzają, więc w sumie ona nie ma podstaw do tego, żeby sądzić, że ono jest skradzione. Fakt, strona ukraińska powiedziała, że bardzo często trudno jest udowodnić, że ono jest skradzione, biorąc pod uwagę, że te rzeczy są faktycznie sfałszowane, ale są też momenty, kiedy przedstawia dowody, a Turcja przymyka oko, co działa bardzo na jej niekorzyść, jeżeli chodzi o kwestię jakby postrzegania ją w świecie, ale robi to dlatego, żeby zmniejszyć cenę chleba u siebie w kraju i żeby jakoś uspokoić społeczeństwo, no bo cena, szacuje się, że cena chleba w Turcji tego najtańszego w ciągu dwóch lat wzrosła pięćset procent. Więc próbuje grać na siebie na każdym froncie. Pytanie jakby, w którym momencie się przelicytuje. Ja też spotkałam się z takimi określeniami, że mówienie, że Turcja jest nastawiona proukraińsko, ale nie jest antyrosyjska, jest też troszkę częścią propagandy rosyjskiej, jakby powtarzanie na przykład tego na Ukrainie, żeby jakby zniechęcić stronę ukraińską do tego, żeby patrzyła z sympatią na Turcję. Turcja też sobie jakby zasłużyła ostatnio na to, żeby mieć do niej tutaj mieszane uczucia, jeżeli chodzi o, o, o choćby stronę ukraińską, dlatego że choćby właśnie wypuszczenie statku z zbożem, gdzie Ukraina twierdzi, że miała dowody na to, że, że to, to zboże jest skradzione, ale postrzeganie Turcji jako prorosyjska wydaje mi się, że tutaj dużym nadużyciem. Ona gra przede wszystkim na siebie i na swoje własne interesy. Ona nie widzi w Rosji wroga i to jest ważne dla zrozumienia Turcji, bo my bardzo często postrzegamy Rosję przez nasz własny pryzmat, czyli Rosja jest zawsze tym jednym z głównych zagrożeń, wrogów i my się jej zawsze baliśmy, byliśmy między Niemcami a Rosją i ona stanowiła zagrożenie od wieków. Dla Turcji Rosja nie jest postrzegana jako zagrożenie. Zagrożenie w tym momencie jest terroryzm, są Kurdowie, ale wcześniej Rosja też nie była zagrożeniem. Przecież za, na początku Republiki, jeszcze przed jej powstaniem, to właśnie bolszewicy jakby dali pierwsze kredyty, pierwsze pieniądze, broń dostarczali kemalistom, żeby mogli walczyć. Jakby Kemal nie zgodził się na wprowadzenie komunizmu, po prostu utopił tych komunistów, którzy przyjechali z Moskwy, żeby tam wprowadzić komunizm. Coś wsadził na statek i z tym statkiem coś się stało, że, że zatonął.
Ale tak sobie z tym poradził, ale tam nie ma tego strachu, nie ma niechęci do Rosji. Jakby na bardzo wielu ankietowanych, co też pokazuje nastroje na przykład antynatowskie, bo czterdzieści procent opowiada się na tym, że zagrożeniem dla Turcji jest NATO, że to NATO jakby przyczyniło się do wywołania wojny w Ukrainie. Że pięćdziesiąt parę procent ankietowanych w jednej właśnie z sondaży powiedziało, że Europa Zachodnia chce rozebrać Turcję, tak jak rozebrała Imperium Osmańskie. Czyli tam są tego typu nastroje społeczne, z którymi trzeba sobie radzić. One są budowane jak przez lata narracje, oskarżania NATO o to, że traktowało Turcję jako gorszego sojusznika, ponieważ nie patrzyło się na jej interesy, a dbało tylko i wyłącznie o swoje interesy. I to jakby procentuje teraz polityką, która jest, tą, że trzeba balansować w tej polityce między nastrojami e, ludzi, biorąc pod uwagę politykę wewnętrzną. Ja tylko powiem, że w stosunku do wojny w Ukrainie dziewięćdziesiąt parę procent społeczeństwa tureckiego też również w sondażu powiedziało się za tym, że Turcja powinna być neutralna, że powinna być mediatorem i to jest jakby jej tutaj super siła, ale nie powinna się w nią w żaden sposób angażować, bo to nie jest wojna, którą, którą, która dotyczy Turcji. Oni postrzegają wojnę na Ukrainie tak, jak my postrzegamy trochę wojnę w Syrii. Czyli to się dzieje, to gdzieś tam nas w jakiś sposób dotyczy, ale to jest gdzieś tam daleko. Bardziej, że z tym zbożem, jeszcze tak na koniec tego pytania, dodam coś, co Turcja już teraz zauważa i to się pojawia w, w, w różnego rodzaju analizach, że to nie jest tylko kwestia tego, że chleb w Turcji będzie tańszy, ale to jest tego, kwestia tego, że jeżeli będzie głód na przykład na Bliskim Wschodzie, czy w Egipcie, czy w Afryce, to fale migrantów również trafią do Turcji. A Turcja, rządzący Turcją, to w sumie obojętnie czy z rządu, czy z opozycji, niczego się w tym momencie tak nie boją jak kolejnych fal uchodźców. Dlatego im bardzo zależy na tym, żeby porozumieć się w Syrii, a nie żeby robić to przeciwko innym graczom, dlatego że oni nie chcą kolejnego napływu uchodźców. Tym bardziej ci, którzy teraz przychodzą na przykład z Damaszku, są odsyłani jako już nie uchodźcy wojenni, ale jako migranci zarobkowi, więc oni są w tym momencie odsyłani z powrotem do Damaszku. Dalej trwa wojna. Więc jest to w ten sposób odbierane i oni się po prostu bardzo boją tego, że będzie to skutkowało kolejną falą uchodźców, no, których boją się jedni i drudzy, dlatego że to będzie miało realny wpływ na wybory. Tym bardziej, że niechęć jest bardzo duża. Parę miesięcy temu film zyskała, zyskał film Niema inwazja, powstał na YouTubie, on miał parę tysięcy, teraz już w milionach wyświetleń, który mówił o tym, że w dwa tysiące czterdziestym piątym roku władzę w Turcji przejmuje, przejmuje partia, która jest związana z, z, ze stroną syryjską, jakby z której są Syryjczycy. Język turecki przestaje być językiem urzędowym. Turcy muszą się chować i są jakby obywatelami drugiej kategorii, nie mogą mówić po turecku, pracują tylko w najgorszych zawodach. I jakby przez to, że Turcy wyjeżdżają do Europy szukając lepszego życia, na ich miejsce napływają uchodźcy z Syrii, oni przejmują władzę w Turcji. To jest tylko film, jakby, ale sam fakt popularności, sam fakt, że on się pojawił, wskazuje na nastroje i na obawy, które są w Turcji. To wszystko jakby jest, ta polityka zagraniczna cała turecka obraca się wokół tych problemów wewnętrznych. To jest granie na, na, na siebie, na Turcję, tylko pytanie, w którym momencie ta gra zostanie przelicytowana, bo tam jest jakby również bardzo wiele momentów zapalnych, które mogą się dla Turcji skończyć źle.
Mam takie wrażenie, że od początku rosyjskiej agresji, a w zasadzie zwłaszcza na początku, Zachód patrzył na Turcję trochę jak na takiego potencjalnego wybawiciela. Z jednej strony właśnie na mediatora, bo przecież mieliśmy kilka spotkań strony rosyjskiej i ukraińskiej właśnie w Turcji, ale były też takie nadzieje, że może Turcja zamknie Morze Czarne dla rosyjskich okrętów wojennych, że może Turcja będzie w stanie właśnie wymusić na Rosji jakieś ustępstwa względem tej wojny. No mieliśmy też rzeczywiście Bajraktary, które dawały nadzieję, że to wsparcie militarne ze strony Turcji będzie bardzo duże, no ale okazało się, że to było sporo takich zwiastunów, natomiast nic konkretnego za tym nie poszło, no bo to też o czym już powiedziałaś na początku rozmowy, mamy Turcję, która też ma do ugrania dużo swoich interesów z Rosją. No i wobec tego, kto w tym momencie bardziej jest uzależniony od dobrej woli drugiej strony? Czy to Rosja spogląda na Turcję jako na kraj, który może tutaj przeważyć w jakiś sposób, chociażby poprzez brak zaangażowania się w tę wojnę, może przeważyć, że to Rosja na tej wojnie więcej zyska, czy też to Turcja więcej ma interesów, które, na które musi uzyskać zgodę Władimira Putina, chociażby właśnie ta wspomniana już Syria.
Trudne pytanie, dlatego że jakby tutaj to, to nie są jedyni dwaj gracze, którzy tutaj są. Ja może się najpierw odniosę do tej pierwszej części. Turcja trochę zrobiła, w sensie to też nie jest tak, że nie zrobiła nic, ona zamknęła cieśninę, tylko na podstawie punktu, który twierdził, że zamyka je dla stron wojujących, ale jakby dopuszcza powrót floty czarnomorskiej na Morze Czarne, ale nie na podstawie punktu bodajże dwudziestego pierwszego traktatu z Montreux, który mówił o tym, że Turcja obawia się wojny na swoim terytorium i wtedy po prostu zamyka cieśniny. Jakby Turcja tego nie zrobiła, żeby nie sugerować Rosji, że ona się obawia, że zostanie zaatakowana. Jeżeli chodzi o sprzedawanie Bajraktarów, pojawiła się informacja ministra obrony o tym, że Turcja sprzedała pięćdziesiąt Bajraktarów od początku wojny nowych i jakby cały czas sprzedaje Bajraktary, sprzedaje hełmy, sprzedaje kamizelki, więc jakby tutaj cały czas jest. I ona ma takie nastawienie, jeżeli się przyjrzymy, mimo wszystko dużo bardziej nastawione życzliwie w stosunku do Ukrainy, ale z tym jakby nastawieniem, że jeżeli nie będziemy tutaj utrzymywać tego, co ona uważa za neutralność i rozmawiać również z Rosją, po pierwsze nasze interesy będą zagrożone, po drugie nie będziemy mogli być mediatorem, bo, bo to bycie mediatorem,
To ja może do, do, doprecyzuję, czy to nie jest tak, że troszeczkę dajemy się zwieść takim pozorom, że Turcja dużo robi, może nawet bardzo dużo w porównaniu do niektórych innych krajów, chociażby europejskich, ale chcielibyśmy więcej, biorąc pod uwagę, jak silne to jest państwo, jak dużą dysponuje armią, że jest członkiem NATO i że ma na Rosję rzeczywiście, może mieć potencjalnie przynajmniej dość duże siły nacisku. Czy to nie jest tak, że chcielibyśmy, żeby robiła więcej niż robi? No i przede wszystkim pewnie chcielibyśmy, żeby ta, te kontakty rosyjsko-tureckie nie były tak życzliwe, jak są obecnie.
Oczywiście, żebyśmy chcieli, jakby to by było w naszym żywotnym interesie. Ja uważam, że trzeba na Turcję wywierać pewien wpływ na to, żeby ona postępowała inaczej, dlatego że Turcja to jest kraj, któremu czasami się wydaje, że jest za silny niż jak jest, za, za bardzo znaczący. On jest znaczący, ma bardzo ważne położenie, ma duży wpływ na region i trzeba się z nim liczyć. Ma silną armię, drugą największą armię w NATO, która jest dobrze uzbrojona i możemy o niej mówić różne rzeczy w dwa tysiące szesnastym roku, ale w dalszym ciągu trzeba się liczyć. Ale to też jest kraj, który czasami, jak mu się za często mówi o tym, że jest taki ważny, potężny i my się z nim będziemy liczyć, zaczyna grać za bardzo na siebie, w sensie za bardzo się liczy z tym, co jest dla niego głównym interesem. Są narzędzia nacisku, to widzieliśmy parę razy przy, przy różnych w dwa tysiące dwudziestym roku, jak była nawet kwestia choćby Morza Śródziemnego, to Unia Europejska wymusiła na Turcji zmiany swojego postępowania przez to, że dała kij i dała marchewkę. Powiedziała, jeżeli będziecie tutaj chętni na współpracę, to dostaniecie profity, jeżeli nie, to my mamy jak na was, jak was ukarać. Podobną sytuację mieliśmy w przypadku przecież Szwecji i Finlandii, jak był telefon prezydenta Bidena, który według tego, co jakby wiemy, powiedział, że jeżeli Turcja porozumie się z tymi krajami przed szczytem, to dojdzie do spotkania między prezydentem Bidenem a prezydentem Erdoganem. Jeżeli się nie porozumie, tego spotkania nie będzie i poparcia administracji Bidena na zakupów F szesnaście w kongresie również nie. Czyli wydaje mi się, że tutaj dużo oczekujemy. My się czasem jakby przelicytujemy też dlatego, że nam się wydaje, że ta wojna dla Turcji jest taka ważna jak dla nas. W sensie jakby mamy swoją własną perspektywę. Ja tutaj bardzo często odnoszę się właśnie do tego, że popatrzmy się z perspektywy tego, jak ważna jest dla nas wojna w Syrii, czy była ważna, bo to jest mniej więcej ta sama odległość, nie? A jakby interesy są inne, bo jeszcze jest kwestia Morza Czarnego i tak dalej. Rosja nie, Turcja nie chce, żeby Rosja wzmocniła swoje, swoją obecność na Morzu Czarnym, czy była silniejsza, bo jej jakby zależy na słabszej Rosji, a nie na silnej Rosji, bo ma z nią dużo momentów konfliktowych, gdzie jednak potrzebuje słabszej Rosji, żeby coś dla siebie ugrać, a nie silnej Rosji, żeby mieć ją przeciwko sobie. Ale czasami wydaje mi się, że mocniej mogłaby ta strona zachodnia na Turcję naciskać, żeby jednak uzyskać to, co by chciała, dlatego że Turcji nie stać na to, żeby pójść w tym momencie w innym kierunku niż zachodni, ekonomicznie. Dlatego, że Rosja nie jest krajem, który może zastąpić kraje zachodnie, kraje, czy to Stany Zjednoczone, czy to kraje europejskie, między innymi ekonomicznie w Turcji. Tym bardziej teraz w kontekście sankcji, w kontekście tego, że na przykład Turcy w tym momencie zgadzają się nawet na rosyjskie karty, które są używane płatnicze w, w kurortach w Turcji, bo liczą się z tym, że za chwilę Rosja nie będzie stać na wakacje. A rosyjscy turyści, to oprócz tego, że była duża grupa, to była grupa, która potrafiła wydawać dużo pieniędzy w dolarach na wakacjach. Tak są postrzegani w Turcji.
Więc ona ma dużo do stracenia, ale jej nie zależy na silnej Rosji, a na to, żeby postępowała tak, jakby nam się bardziej tutaj opłacało i faktycznie, żeby okazała się tym sojusznikiem, czasami trzeba było na tą Turcję nacisnąć, pokazać jej, że jeżeli nie będzie, nie będzie, nie będziemy mogli jako sojusznicy na nią liczyć, to oprócz tego, że jeżeli będzie dalej stała po tej stronie, po której my, to będzie miała z tego profity, to jeżeli z drugiej strony będzie postępowała w odwrotny sposób, czyli będzie jakby zawodziła, to my też mamy narzędzia nacisku. Dlatego, że też na przykład część tych rozmów, które są prowadzone, troszkę były na kanwie tego, że Kongres powiedział, że te F szesnaście wstrzyma sprzedaż, dopóki Turcja jakby nie zagwarantuje, że nie będą one użyte przeciwko Grecji. Te zapisy wcale nie były takie złe, jak się wydawało, w sensie Turcy się na nie oczywiście zbulwersowali, no bo tutaj dlaczego oni mają się powstrzymać przeciwko naruszaniu greckiej strefy wpływów, a Grecy nie muszą się powstrzymywać, bo to jest jakby obustronne. Tutaj jednej i drudzy naruszają swoje strefy powietrzne, jakby nie potrafią się rozumieć, porozumieć co do tego, co jest czyje i dlaczego, gdzie, gdzie możemy wlatywać, a gdzie nie. Ale to też jakby wiele takich postaw bardzo butnych tureckich to jest właśnie z pokazaniem, jak wy nas tak traktujecie jako sojusznik drugiej, drugiej kategorii, to my tutaj mamy wyjście. Tylko tak naprawdę tego wyjścia za bardzo nie ma. Jakby pokazanie im, że przelicytowanie może się również skończyć konsekwencjami, a nie ma w tym momencie gorszych konsekwencji dla Turcji niż finansowe. To jakby najgorsze konsekwencje, które w tym momencie można wymusić jakby na Turcji. Tym bardziej, że to zwrócenie się na, w stronę Izraela, w stronę Arabii Saudyjskiej, w stronę Zjednoczonych Emiratów Arabskich, w stronę Egiptu, jakby na, nacechowane szczególnie w kontekście pierwszych dwóch państw na polepszenie relacji ekonomicznych, żeby Turcja tutaj mogła poprawić stan swojej gospodarki. No przecież tutaj Stany Zjednoczone też mają duży wpływ na, na Izrael, na Arabię Saudyjską, jakby mogą wymusić pewne postawy, no bo przecież robią to cały czas w polityce. Więc tutaj tych narzędzi nacisku na Turcję jest dużo, tylko trzeba jakby zwrócić uwagę na to, że trzeba ją jakby brać pod uwagę jako ważny gracz, ale też czasem trzeba jakby nie informować ją cały czas o tym, jaka jest ważna i pokazać, że postępowanie w sposób odwrotny, niż byśmy oczekiwali, też może mieć swoje konsekwencje. Że to nie jest tak, że sobie na wszystko może pozwolić, bo jest ważne. Bo, bo to tak.
Turcja też licytowała się dość mocno, jeśli chodzi o przyjęcie Finlandii i Szwecji do NATO. No i przy okazji ostatniego szczytu w Madrycie mieliśmy ogłoszenie, że jest zgoda turecka na to, żeby te kraje do sojuszu przystąpiły. No i moje pytanie brzmi, czy to jest rzeczywiście koniec licytacji, no bo mamy jeszcze konieczność ratyfikacji przez poszczególne parlamenty tej decyzji. Czy istnieje twoim zdaniem jeszcze zagrożenie, że Turcja, chociażby na przykład w, wobec negocjacji Władimira Putina z Recepem Erdoganem, zdecyduje się postawić kolejne warunki przed ratyfikacją i zagrozić, że jednak zmieni zdanie, że jeżeli Zachód nie zgodzi się na to bądź też na to, no to wtedy będzie tureckie weto, jeśli chodzi o przystąpienie Finlandii i Szwecji do sojuszu.
Tak, znaczy oczywiście jakby zagrożenie cały czas jest, bo jakby Turcja podkreśla nie tyle, że nowe warunki, tylko że jeżeli warunki z memorandum nie zostaną spełnione, w taki sposób jak postrzega je Turcja, bo to jeżeli się przyjrzymy memorandum, problem jest taki, że strony je różnie rozumieją, w sensie na przykład to, co to znaczy deportowanie osób podejrzanych o terroryzm. Turcja uważa, że jeżeli wyśle listę osób, które należy deportować, to po prostu powinno zostać uwzględnione. Szwecja na przykład uważa, że, trzeba, że Turcja musi przedstawić dowody na to, że to faktycznie są terroryści. I jakby jest zapowiedziane, że w sierpniu minister Çavuşoğlu właśnie ma się spotkać ze stroną szwedzką i, i finlandzką, żeby rozmawiać na temat tego, jak te warunki zostaną spełnione, czy są spełniane i czy to idzie w dobrą stronę, czy nie. Ja bym tutaj jakby nowych warunków nie oczekiwała. Będzie na pewno konflikt co do tego, czy one są spełniane, czy nie. Ale tutaj kolejna ważna rzecz, to jest to, co już wspomniałam, telefon prezydenta Stanów Zjednoczonych bardzo dużo zmienił przy ostatniej rozmowie. To na pewno nie był jedyny telefon i jakby tutaj na pewno ta dyplomacja działała cały czas, my po prostu nie, nie wiemy, bo wielu rzeczy na pewno nie wiemy, ale Stany Zjednoczone miały duży wpływ na to, co się dzieje. I tutaj też jest to kwestia tego, że Turcja zgodzi się na ratyfikację prędzej czy później, dlatego że nie będzie jej się po prostu opłacało tego nie zrobić i przeciwstawić się wszystkim państwom NATO. Tylko pytanie, jak długo to potrwa, jaka to będzie znowu licytacja, jak długo będzie trwała i co Turcji się uda uzyskać. Bo to, że nie uzyska wszystkiego, to, to raczej tutaj nikt nie oczekuje. Bardzo często w Turcji podnoszone jest to, że jest po prostu traktowana nie tak samo jak inne państwa. W zasadzie, że jeżeli ona wysuwa prośbę o deportację, to ona nie dostaje tych ludzi. Jeżeli o te same osoby na przykład biegają w Stany Zjednoczone, to dostaje. No to jest kwestia jakby praworządności, to jakby już inna rzecz. Ale nie tylko. Ale na przykład to, że na terytorium Turcji większość państw może wjechać bez wiz, nawet Polska na przykład teraz bez paszportów na dowód, a w drugą stronę tak nie działa. Oczywiście tutaj mamy komplikacje, choćby tym, że to jest Unia Europejska, strefa Schengen i tak dalej, ale dla niej to cały czas jest brak tej odpowiadania tak samo, w sensie bycia na tym samym poziomie i wzajemności, która jest. I to na pewno wróci. To wszystko wróci do nas przy ratyfikacji. Ona nie, nie będzie taka szybka. Turcja wykorzysta czas, który ma, choćby po to, żeby pokazać swojemu społeczeństwu, że walczy o te y, interesy tureckie. To, co dla Turcji jest najważniejsze, czyli walka z terroryzmem, no, jak to nazywa cały czas. Ale ja jestem przekonana, że do tej ratyfikacji prędzej czy później dojdzie. Kwestia będzie tego, jak inne kraje będą na Turcję naciskały, bo tak naprawdę to naciskanie innych państw, tych w cudzysłowie wielkich graczy, czy graczy, którzy dużo mogą, tak naprawdę wpływa na zmiany polityki. No bo w tym momencie musimy pamiętać, że mimo wszystko, poza wyborami, poza tym, że tutaj są takie kluczowe rzeczy jak wróg, na którym się możemy skupić, czyli Grecja, na te dbanie o interesach, które, o interesy tureckie i tak dalej, i tak dalej, to ekonomia jest najważniejsza, dlatego że Turcy mogą się nie interesować tym, gdzie toczą się wojny i są konflikty, ale tym, ile płacą za jedzenie, czy ile płacą za czynsz, czy za gaz, czy za wodę, będą interesować się wszyscy. Tutaj media, które są w dziewięćdziesięciu paru procentach w rękach władzy, albo prezydenta Erdogana, albo osób z nim związanych, albo powiązanych jakby z A K P, i które jakby całkowicie mają narrację rządową, no nie zatrą tego, one mogą zatrzeć to, kto zabił żołnierzy tureckich w Syrii, ale nie mogą zatrzeć tego, jakie są problemy ekonomiczne, bo to każdy widzi, mając swoją wpłatę, idąc do sklepu, czy płacąc rachunki. Więc to będzie najważniejsza kwestia i to będzie może kwestia nacisku albo ewentualnej tutaj negocjacji z Turcją co do jej postawy, również w stosunku do ratyfikacji właśnie e, tego przyjęcia do NATO Szwecji i Finlandii, bo to, że Turcja się zgodzi, jestem pewna, tak jak byłam pewna od samego początku, że Turcja zgodzi się, jakby zniesie to swoje weto, które jakby ostatecznie zniosła przed Madrytem, tylko pytanie było, jak długo to potrwa i jaka będzie cena. I teraz też jest pytanie, jak długo to potrwa i ile będzie jeszcze rozmów i, i, i co ewentualnie zostanie podniesione. W sensie z tego memorandum, ja bym przede wszystkim się skupiała na tym, jak to zostanie rozwiązane, ale co do tego, że, że dojdzie do ratyfikacji, to, to ja tutaj nie mam wątpliwości. Pytanie kiedy.
Bardzo serdecznie dziękuję. Ten kompleksowy raport z Turcji przedstawiała Karolina Wanda Olszowska z Instytutu Historii Uniwersytetu Jagiellońskiego, autorka podcastu W szpilkach dookoła świata.
Dziękuję bardzo.